Orędzie z dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Wasulo, posłuchaj mnie i pisz. Tak, Panie, odpowiada Wasula. Jezus mówi: Jestem Słowem, Alfą i Omegą. Jestem napojem życia, źródłem miłości i ode mnie pochodzi wszystko, co istnieje. Przyszedłem w ciele na ziemię, aby was odkupić. Córko, w moim kościele jest tyle zamieszania dotyczącego moich słów danych z krzyża Janowi i mojej matce. Pozwólcie mi przede wszystkim przypomnieć wam, że ja, Pan, ukoronowałem moją matkę na królową nieba. Panie, pyta Wasula. Tak, Wasulo, odpowiada Jezus. Przyszedłeś przedstawiając się jako Bóg. Potem dwa razy powiedziałeś, moja matka. Panie, stwierdziłeś, że Najświętsza Dziewica jest Twoją matką. Potwierdziłeś więc w ten sposób jej tytuł Matki Boga. Właśnie to powiedziałeś, Panie, to tytuł, który odrzucają protestanci. Jezus odpowiada: Jak się cieszę, córko, nie na darmo cię uczyłem. Jestem szczęśliwy, że pojęłaś moje dzieła. Próbuj nadal się uczyć, módl się o poznanie. Dam ci umiejętność dostrzegania, jeśli o to poprosisz. Posłuchaj mnie jeszcze. Chcę, by moje słowa były poznane. Ja, który jestem Bogiem, przyjąłem ciało w łonie mojej matki. Stworzenie. Ona karmiła waszego Boga. Ja się nią karmiłem. Ja, który jestem Słowem, kocham ją i czczę. Całkiem na początku dałem ci opis mojego ukrzyżowania. Pamiętasz, powiedziałem ci, mój wzrok spoczął na mojej matce. Patrzyłem na nią i nasze serca mówiły. Daję ci moje umiłowane dzieci, aby stały się również twymi dziećmi. Będziesz ich matką. Wasula mówi: Tak, Panie, jednak nasi bracia protestanci mówią, że to, co powiedziałeś na krzyżu, odnosiło się jedynie do Jana. Twoja matka miała być powierzona jego pieczy od momentu, kiedy nie było już ciebie z nią, wdową. Mówią także, że Najświętsza Dziewica nie jest Matką Bożą. Jezus odpowiada: Jednak, moja Wasulo, Pismo nigdy nie kłamie. Pismo mówi, matka mojego Pana. Elżbieta wypowiedziała te słowa, napełniona Duchem Świętym. Napisz: błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Słowa wypowiedziane przeze mnie na krzyżu mają o wiele głębszy sens, niż sądzi wielu z was. Czcijcie moją matkę, która jest również waszą najświętszą matką. Wypocznij teraz w moim sercu. Bądź mi miła, pamiętając o mojej obecności. Czcij mnie, moja Wasulo. Tak, mój Boże, odpowiada Wasula. Orędzie z ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Jezu, mówi Wasula. Jestem, odpowiada Jezus. Wasula mówi: Jezu, pragnę wynagrodzić wszystkie zniewagi uczynione naszej Najświętszej Matce. Nie mogę tego znieść, gdy słyszę Twoje stworzenia obrażające ją, zwłaszcza Twoje sługi. Chciałabym jej bronić za wszelką cenę. Jezus odpowiada: Wasulo, dam Ci poznać, jak bardzo miłość cierpi, słysząc te zniewagi. Niech będzie wiadomo, że ja, Pan, szanuję moją matkę. Niech będzie wiadomo tym, którzy ją obrażają, że ona jest królową nieba i że na jej głowie ja, Pan, włożyłem koronę. Koronę z dwunastu gwiazd. Umiłowana. Ona króluje i to zapisane jest w moim słowie. Ja czczę moją matkę i tak jak ja ją czczę, wy również powinniście ją czcić. Kocham was. Moja matka i ja błogosławimy was.
Wasula mówi: Panie, pastor zaprzeczył, że ona jest naszą świętą matką i że powinniśmy jej oddawać cześć. Kiedy powiedziałam mu, że ty to powiedziałeś ze swojego krzyża, odpowiedział mi, że to dotyczyło tylko Jana i że nigdzie w Piśmie Świętym nie pisze, że ona jest też naszą matką, ani że my jesteśmy jej dziećmi. Jezus odpowiada: Jednak, córko, mówię ci ponownie, że moja matka jest również waszą matką, jesteście jej dziećmi. To jest zapisane w moim słowie i ja to powtarzam tym, którzy o tym nie wiedzą. Pismo mówi. Gdzie, Panie? Pyta Wasula. Jezus odpowiada: W Księdze Apokalipsy, kiedy nie powiodła się pogoń szatana za moją matką, w swojej wściekłości na nią rzucił się do walki z resztą jej dzieci, z tymi, które zachowują przykazania Boże i mają moje świadectwo. Panie, dziękuję Ci, że mi pomogłeś, odpowiada Wasula. Jezus mówi: Wasulo, powiedziałem Ci, że ja jestem zawsze przed Tobą. Pozostań mała, abym mógł wypełnić moje dzieła. Kocham Cię. Kocham Cię, Panie, błogosławię Cię, odpowiada Wasula. Jezus pyta: my? Wasula odpowiada: tak, Panie.